ClinicSoftware.com CRM, najbardziej wydajny, Award-Winning CRM Software, pozwala rozwijać swoją firmę szybciej bez żadnych kłopotów. Dowiedz się, jak można płynnie przejść do pełnego pakietu oprogramowania CRM, specjalnie zaprojektowanego dla firm opartych na umawianiu spotkań, aby pomóc im zwiększyć sprzedaż, usprawnić komunikację i uzyskać lepszą organizację. Jest to niezwykle ważne dla klinik, aby mieć niezawodne oprogramowanie CRM, które ułatwia rezerwację terminów, wspiera rozwój, umożliwia organizację i poprawia wydajność. Czy Twoi klienci mają trudności z rezerwacją terminów? Czy Twoja sekretarka spędza cały swój czas na telefonie, umawiając spotkania, zamiast wykonywać inne ważne zadania? Czy chcesz wdrożyć skuteczną kampanię marketingową, ale nie wiesz jak? ClinicSoftware.com CRM został stworzony, aby rozwiązać te problemy i nie tylko. ClinicSoftware.com CRM zapewnia pełen pakiet narzędzi opartych na chmurze, aby bezproblemowo prowadzić działalność w dowolnym miejscu i czasie. Czy prowadzisz klinikę, gabinet lekarski, spa lub salon? Relacje są kluczowym aspektem prowadzenia udanego biznesu. Aby to ułatwić, ClinicSoftware.com CRM zapewnia 360-stopniowy widok klientów i wizyt, ułatwiając jednocześnie współpracę między wszystkimi osobami zaangażowanymi w organizację. Klienci mogą bezproblemowo rezerwować wizyty online, co oszczędza czas wszystkich zainteresowanych. Skończyły się czasy spędzania godzin przy telefonie, aby zarezerwować wizytę. Masz wiele opcji CRM, ale nie wszystkie są takie same. Co nas wyróżnia? ClinicSoftware.com CRM zawiera narzędzia marketingowe do zarządzania, aby zdobyć nowe rezerwacje i uzyskać większą sprzedaż. Pomogliśmy setkom firm zdobyć kwalifikowane leady, śledzić zadania i pozostać zorganizowanym dzięki możliwości śledzenia terminów, przypisywania zadań, wysyłania e-maili, przypomnień tekstowych i wielu innych. Co więcej, oferujemy możliwość wysyłania przypomnień o płatnościach, oferowania papierowych formularzy zgody, generowania wielu różnych raportów, prowadzenia spotkań wideo online i wiele więcej. Z zaawansowanych funkcji automatycznych w miejscu i zdolność do całkowitego dostosowania oprogramowania do swoich specyficznych potrzeb, to oprogramowanie jest game changer dla klinik na całym świecie. Czy jesteś gotowy, aby zautomatyzować swoją działalność, zwiększyć sprzedaż, zaoszczędzić czas, zorganizować i doświadczyć ogromnego wzrostu? Odwiedź ClinicSoftware.com, aby uzyskać więcej informacji i zapisz się na bezpłatne demo już dziś. Doświadcz korzyści z pierwszej ręki. Oto dla kogo idealne jest oprogramowanie ClinicSoftware. Oprogramowanie ClinicSoftware obejmuje szeroki zakres działalności opartych na umawianiu wizyt, takich jak klinika, lekarze i terapeuci, spas, salony, yoga, taniec, fitness, wellness, pilates, masaż, crossfit, MMA martial, klub zdrowia, fizyczny trening personalny, wyniki sportowe, wszystkie firmy oparte na umawianiu się na spotkania. Naprawdę. Zmagasz się z zarządzaniem swoją firmą w jednym miejscu? Czy jesteś zmęczony żonglowaniem pomiędzy wieloma różnymi oprogramowaniami CRM, aby zarządzać różnymi aspektami swojej działalności? Od rezerwowania terminów po follow-upy i przypomnienia, uzyskiwanie płatności, prośby o recenzję, śledzenie Twojego zespołu, organizowanie zadań i wiele więcej. Znalezienie oprogramowania CRM, które zapewni Ci kompleksowe, pełnowartościowe rozwiązanie dla wszystkich Twoich potrzeb w zakresie zarządzania firmą, jest niezwykle trudne. Nie wspominając o tym, że większość oprogramowania CRM jest skomplikowana, ma nieprzyjazny interfejs i słabe wsparcie klienta. Tutaj mamy przerażonego catcha, kiedy przychodzi do oprogramowania CRM. Nie jest tajemnicą, że znalezienie odpowiedniego oprogramowania CRM dla Twojej firmy może być przełomowe dla rozwoju Twojej firmy. Ale chodzi o to, że jeśli zaczniesz z niewłaściwym systemem CRM, skończysz płacąc tysiące dolarów po to, aby dowiedzieć się, że to oprogramowanie nie jest dopasowane do Twojej firmy. I właśnie wtedy czujesz, że naprawdę utknąłeś, ponieważ sam pomysł zastąpienia starego programu na nowy system CRM jest co najmniej przerażającym doświadczeniem. Dlatego tak ważne jest, aby przed wydaniem ciężko zarobionych pieniędzy na system CRM przeprowadzić skrupulatny proces selekcji. A gdybym Ci powiedział, że jest teraz dostępny system CRM, który w prosty, szybki i łatwy sposób zarządza wszystkimi aspektami Twojego biznesu opartego na umawianiu spotkań w jednym miejscu. CRM, który wykonuje pracę za Ciebie, podczas gdy Ty skupiasz się na innych ważnych aspektach swojej działalności lub robisz rzeczy, które kochasz. Przedstawiamy ClinicSoftware. Najbardziej wszechstronne, pełne oprogramowanie w chmurze, które umożliwia firmom opartym na umawianiu spotkań zarządzanie i śledzenie wszystkiego w jednym miejscu i na dowolnym urządzeniu. Czy to przechwytywanie leadów, ustawianie terminów, wysyłanie przypomnień, zbieranie płatności, zarządzanie klientami, obsługa komunikacji lub uzyskanie opinii. ClinicSoftware masz wszędzie. Po prostu ClinicSoftware.com CRM jest wszystkim, czego kiedykolwiek będziesz potrzebować, aby płynnie zwiększyć sprzedaż, zwiększyć przychody i rozwinąć swoją działalność. Być może obawiasz się, że nie sprawdzi się on w swoim konkretnym biznesie, w twojej firmie i to jest całkowicie w porządku. Celem tego jest niezobowiązujące, bezpłatne webinarium demonstracyjne, które umożliwi Ci przekonanie się na własne oczy, czy ClinicSoftware jest odpowiednim rozwiązaniem dla Twojej firmy. A może myślisz, że masz już podobny produkt, ale fakt, że nadal oglądasz tę stronę, mówi mi, że nie jesteś z niego w pełni zadowolony. I słusznie, w końcu większość systemów CRM nie jest tak wszechstronna jak nasz i nie oferuje rozwiązania typu wszystko w jednym.
Co zrobić, jeśli nie masz czasu lub planów, aby włączyć system CRM jeszcze raz? Cóż, pomyśl o tym w ten sposób. Co jest najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi o prowadzenie udanego biznesu? Tak, to zdobywanie większej ilości klientów i utrzymywanie zadowolenia obecnych klientów. I to właśnie umożliwia Ci ClinicSoftware bez konieczności kiwnięcia palcem. I wreszcie, być może nie masz jeszcze budżetu, aby pozwolić sobie na ClinicSoftware. Prawdę mówiąc, zakup systemu CRM jest rzeczywiście znaczną inwestycją, ale jest to inwestycja, której dokonasz w ten czy inny sposób, jeśli chcesz rozwijać swój biznes. Więc dlaczego nie dokonać jej we właściwe oprogramowanie? Uzyskaj odpowiedzi na wszystkie swoje pytania i przekonaj się sam, czy i w jaki sposób ClinicSoftware jest odpowiednim rozwiązaniem dla Twojej firmy, rejestrując się już dziś na bezpłatnym webinarium demonstracyjnym. Już dziś zarejestruj się bezpłatnie. Webinarium demonstracyjne.